Witam serdecznie w kolejnym odcinku Królestwa Zakupów. Tym razem będzie to bardzo wyjątkowy odcinek. Będzie gorąco i kolorowo. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, jak najszybciej powinien pójść na zakupy do Galerii Piastów. Zapewniam, to będzie naprawdę ciekawy program. Zaraz coś wybierzemy fajnego. Nasze poszukiwania zaczęliśmy od biżuterii.
To są korale połączone ze srebrnem.
Cena 499 zł całego zestawu. Tutaj znajdziemy różne bardzo ładne kolczyki, bransoletki i naszyjniki. Kolejnym punktem, w którym możemy zaopatrzyć się w prezenty, jest Empik. Zacznijmy może od książek.
Firma Bytom oferuje już prezenty od 59 zł.
O czym marzą dzieci? Hannah Montana, Lego, piesek, Barbie. Przedstawiam Państwu Natalię, która przyszła właśnie do Galerii Piastów znaleźć sobie coś modnego do szkoły. Nie zaglądać. Przedstawiam Państwu Wojtka i Pawła. Właśnie ich spotkaliśmy. Okazało się, że gdzie się wybieracie?
W góry na skałki.
Ubranie powinniśmy zaplanować sobie od stóp do głów. Zaczynamy od butów, czyli buty wysokie na twardej podeszwie.
Możemy stworzyć na te kurtki, na te.
Na co powinniśmy szczególnie zwrócić uwagę, kupując taki namiot? Spotkaliśmy Weronikę, która szuka jakiegoś stroju kąpielowego. Jak tam, Wero, przebrałaś się już? Wraz z letnimi upałami naszły nasze miasto wielkie wyprzedaże. Czarna, klasyczna, bardzo ciekawa tunika. W cenie, uwaga, 29 zł 99 groszy z 60. 49 zł 99 groszy, wcześniej 150 zł. Strefa niskich cen opanowała również sklep Lavantil. Mamy spódnicę 29 zł i 90 groszy z 79. Okulary, szałowa cena 9 zł i 90 groszy.
Jesteśmy w Legnickiej Galerii Piastów, w miejscu, gdzie panują wielkie wyprzedaże. Koszula 29 zł i 90 groszy z 80, 49 zł i 90 groszy, 69 zł, czyli o 100 zł tańsza. Wiemy już, jak tanio i modnie się ubrać, co zabrać pod namioty. Życzę więc Państwu udanych zakupów.